Witam serdecznie w materiale, który stanowi update do vloga pod tytułem Zamieszki we Francji, jedna osoba nie żyje, 500 rannych, chodzi o pieniądze. W tamtym vlogu przedstawiłem fatalną sytuację we Francji, gdzie setki tysięcy Francuzów, a miliony według organizatorów wyszły na ulicę. Chodzi tu o zwykłych, normalnych, ciężko pracujących Francuzów, którzy mają serdecznie dość, że rząd Francji, szukając pieniędzy na bardzo rozdmuchany socjal, gnoi Francuzów jak się tylko da. Coraz to nowymi opłatami, podwyżkami, podatkami oraz zmuszaniem ich do coraz cięższej pracy w większym wymiarze godzin. Bezpośrednią przyczyną tamtych właśnie protestów były podwyżki cen paliw, ale generalnie chodzi o coraz gorszą sytuację zwykłego Francuza we Francji, która choć i tak oczywiście jest dużo lepsza niż Polaka w Polsce, bo Francuzi cały czas zarabiają od nas więcej, no to i tak nikt nie chce, żeby mu się pogarszało. W związku z tym setki tysięcy Francuzów według policji, a ponad milion według organizatora wyszły na ulicę i zaczęły protestować. A dzisiaj będzie update, ponieważ te protesty zwane protestami żółtych koszulek cały czas trwają, a pojawiły się filmiki, które pokazują, jak niestety te protesty wyglądają. Na pierwszym filmie, który Wam za chwilę zaprezentuję, widzimy, jak to demonstrant, który wydaje się nie robić kompletnie nic złego, po prostu podchodzi sobie i na ulicy coś podnosi, coś, co raczej nie stanowi żadnego zagrożenia, podnosi i odchodzi. I w momencie, w którym już odchodzi, dostaje strzała od policjanta, ale nie takiego plomba, tylko po prostu policjant do niego strzela z broni gładkolufowej. Na szczęście z kuli gumowej, w związku z tym człowiek przeżywa, natomiast pocisk trafia dosłownie kilka centymetrów od oka. Gdyby facet dostał w oko, to prawdopodobnie to oko by mu wypłynęło i nie miałby jednego oka. W Polsce był taki przypadek za Platformy Obywatelskiej w czasie Marszu Niepodległości, bodajże z jeden z dziennikarzy dostał w oko z takiej gumowej amunicji, w związku z tym to jest nieprawda, że ta amunicja jest bezpieczna. Ona stanowi zagrożenie dla zdrowia ludzkiego, a być może nawet życia, jeżeli te strzały pójdą w sposób niedobry. Także może najpierw obejrzyjmy sobie ten filmik. Ja od razu powiem, że on jest ocenzurowany przeze mnie. Na samym końcu zamazałem twarz. Na samym końcu tego filmika widać potwornie zakrwawioną twarz tego człowieka. Musiałem ją ocenzurować ze względu na standardy YouTube'a, który nie życzy sobie krwi na filmikach, ale w opisie, w zakładce źródła macie link do oryginału tego filmu, który został przez Przemka Dziedzica wystawiony na Twittera i tam możecie sobie obejrzeć wersję oryginalną, nieocenzurowaną. Także, kochani moi, oglądamy.
No właśnie, prawda? Ten film mówi sam za siebie i chyba też pokazuje, skąd się wzięła <laughs> tak duża liczba rannych w tych protestach we Francji, bo o ile ta jedna osoba, która nie żyje, o której mówiłem we wcześniejszym materiale, została po prostu przejechana, bo protestujący blokowali drogę i została ta jedna osoba przejechana przez matkę, która wiozła dziecko do szpitala. Demonstranci zagrodzili jej drogę, zaczęli uderzać samochód, ona spanikowała, pomyliła chyba hamulec z gazem, no po prostu przejechała jednego z demonstrantów. O tyle jest wiele rannych, w tym w stanie krytycznym, którzy niedługo być może, nie daj Boże, zmienią status z krytycznie rannego na właśnie fatal. No to w dużej mierze moim <laughs> zdaniem pochodzą od policji, a na pewno 500 rannych w części pochodzi od policji. I tu moim zdaniem, zanim pokażę wam drugi filmik, który pokazuje drugą stronę medalu, który pokazuje, jak to manifestanci obchodzą się z policją, że ci manifestanci też już czasem nerwy puszczają, że obrzucają policję środkami pirotechnicznymi, tak to nazwijmy. Także to też będzie, ale na razie tutaj chciałbym powiedzieć, chwała wam, dzielni policjanci, którzy co najmniej od tego momentu, gdy już nie rządzi Platforma Obywatelska, wspaniale ochraniacie wszelkie manifestacje. Zarówno te lewicy, jak i prawicy, jak i prawdziwych, jak i powiedziałbym oddolne, niezwiązane z partiami politycznymi. O tak bym powiedział. Naprawdę jako reporter z kamerą często się na nich pojawiam i dzięki waszej obecności czuję się tam naprawdę bezpiecznie, mimo tego, że czasem czuję, że niektórzy uczestnicy, zwłaszcza z tej takiej bardziej lewej, nazywającej sami siebie liberalnej strony, czuję, że ci ludzie czasem przepełnieni są agresją, ale dzięki waszej obecności widzę, że oni tej agresji nie uwzględniają. Także chwała wam za to, że chronicie. Chwała wam za to, że dzięki wam na przykład Marsz Niepodległości odbył się spokojnie, godnie, że żeśmy uczcili stulecie odzyskania niepodległości i również dzięki wam ludzie, którzy mogliby chcieć zrobić tę prowokację, szczęśliwie spędzili ten czas na dołku, bo żeście ich nie prowokacyjnie, tylko prewencyjnie zatrzymali, dlatego oni nie mogli zrobić prowokacji. I właśnie dlatego chwała wam, dzielni policjanci, odkąd Platforma już nie rządzi, że jest spokojnie, że jest dobrze, że nawet jak ktoś w waszą stronę się źle zachowuje, to ja potępiam złe zachowanie w stronę policji, to wy się umiecie zachować profesjonalnie i jest bezpiecznie. Chociażby No właśnie, no jak widać we Francji tak nie jest, także tutaj sprzeciwiam się <laughs> bardzo mocno szkalowaniu polskiej policji, a takie sytuacje też są. Niektóre media szkalują polskich policjantów, mówiąc, że oni jakieś prowokacje czy uskuteczniają i tak dalej. Przecież przed Marszem Niepodległości pewne media to mówiło o tym, że w ogóle, że będą prowokacje, że będą jakieś transportery opancerzone zagradzać komuś drogę i tak dalej. Było mówione? No było mówione. Te artykuły do dzisiaj nie zostały skasowane, tam nawet o stanie wojennym mówiono. Tak, 2018 rok, Anno Domini. Tak. Także słuchajcie, ja nie pozwalam szkalować polskiej policji, nikt nie jest święty, w polskiej policji też znajdują się czarne owce, ale na pewno są dużo bardziej profesjonalni od tych francuskich, bo mimo tego, że za chwilkę zobaczycie materiał, że francuska <laughs> policja nie ma lekko, bo tam ataki się zdarzają, prawda? O tyle profesjonalizm policjanta polega również na tym, że nawet jak go prowokują, jak go atakują, jak go wyzywają, nawet jak go czymś obrzucają, jeżeli nie ma zagrożenia dla zdrowia, życia lub mienia w znacznej wartości, to policjant nie powinien w żaden sposób siły używać, no bo on nie od tego jest, żeby się z ludźmi napierdzielać, nie? On od tego jest, żeby pilnować porządku, bezpieczeństwa, a także umożliwić wymiarowi sprawiedliwości potem wyciągnięcia konsekwencji wobec ludzi, którzy prawo łamią, a nie żeby robił sobie uliczne burdy, a już na pewno nie po to, żeby strzelał do ludzi, którzy odchodzą, którzy się cofają, prawda? No właśnie, a na tym filmiku umieszczonym na Twitterze bardzo wyraźnie, niestety moi kochani, widzimy, że ten człowiek nie stanowił zagrożenia. Ten człowiek nie atakował. Nie było to w sytuacji, w której było podwyższone ryzyko, w tym sensie, że tłum napierał, prawda? On coś podniósł z ziemi, okej? Policjant mógł się obawiać, że on podniósł kamień. No ale to nie była sytuacja szturmowa, że tłum szturmuje. Poza tym strzał padł już po tym, jak ten człowiek odchodził. Gdyby strzał padł na zasadzie, człowiek podnosi coś z ziemi, pada strzał, okej, rozumiem, policjant się boi. Być może wcześniej zostali obrzuceni, prewencyjnie strzela, żeby on nie podniósł tego czegoś, prawda? Gdyby był zamach, okej, rozumiem, wtedy to już jest całkiem uzasadnione, jest zamach, no to już jest ewidentna próba dokonania ataku fizycznego na policję, policja się broni. Ale ten człowiek się nie machał, ten człowiek coś podniósł z ziemi i odchodził. Mógł podnosić oczywiście kamień, policjant tego nie musiał widzieć, ale równie dobrze mógł podnosić na przykład zapasową baterię od aparatu.
To mógł być jakiś influencer, jakiś bloger, jakiś vloger. I za samo to, że się schylił, dostał strzał w głowę od policjanta. Headshota dostał. To nie jest w porządku, to nie jest profesjonalne zachowanie. Francuska policja po prostu zachowała się jak policja za Platformy Obywatelskiej, no. Ta na Marszu Niepodległości oczywiście, co należy bardzo, bardzo wyraźnie potępić. A moi kochani, teraz drugi film będzie, który pokazuje całą tą sytuację troszeczkę od drugiej strony. Taki szerszy kadr i tam widać, że przed całą tą sytuacją policja została zaatakowana przez demonstrujących, rzucano w ich kierunku pirotechnikę. I żeby nie było wątpliwości, ja nie usprawiedliwiam tutaj policji, ponieważ policja od tego jest profesjonalna, że no tutaj emocje nie mogą grać roli, prawda? Nie mogą na nich wpływać. Natomiast staram się pokazać <laughs> również, że my Polacy też no inaczej się zachowujemy, prawda? Także jak wcześniej powiedziałem, chwała wam dzielni policjanci, to może teraz chwała wam kulturalni demonstranci. Bo okej, najbardziej kulturalnymi demonstrantami w chwili obecnej są ci najbardziej znieważani przez liberalne media, ale przecież nawet ci zakłócacze, czyli na przykład ci, którzy siadają sobie dupskiem na tle legalnego przemarszu, legalnego zgromadzenia, bo chcą je zakłócić, czy tam kopią w jakieś barierki, no to nie posuwają się do tego, żeby obrzucić, żeby zaatakować policję, prawda? Okej, to warto powiedzieć. Na Marszu Niepodległości był jeden człowiek, który rzucił pod nogi policji tą racę, nie? Ale pamiętajcie, co się z nim stało. Natychmiast i ochrona marszu, tam straż marszu i uczestnicy natychmiast go uspokoili. Także to nie było, że marsz zaatakował policję. Nie, to jakiś jeden człowiek, margines marginesu, jeden na ćwierć miliona rzucił coś w policjanta i szybciutko go tam usunięto. Ludzie z marszu <laughs> powiedzieli, że sobie nie życzą tego człowieka. Odcięli się od niego w sposób <laughs> bardzo radykalny, usuwając go z marszu i uniemożliwiając mu dalszy pochód, prawda? Także, ale rzeczywiście takie ekscesy się zdarzają, ale jest różnica między ekscesem, a różnica jest między tym, jak po prostu demonstranci walczą z policją. Także chwała nam, że jeszcze u nas takich rzeczy nie dochodzi i oby nigdy nie doszło. I tutaj należy też zwrócić uwagę, że właśnie ci agresywni, ci, którzy na przykład atakują werbalnie policję, potem policja się broni, pokazuje filmiki, jak są atakowani, szczuci, jak są wyzywani, jak się im grozi. No oni się na szczęście jeszcze też nie posuwają do takich rzeczy. Także chwała wam, dzielni demonstranci. A teraz zobaczmy właśnie sobie, jak to wygląda, jak to, kochani, wygląda we Francji. Proszę bardzo, oglądamy.
No właśnie, kochani, właśnie na tym filmie wyraźnie widzimy, że tam policja została obrzucona racami, świecami dymnymi. Ja nie będę tutaj próbował się kreować na eksperta, ale wydaje mi się, że zwłaszcza takie świece dymne są niebezpieczne, no bo jeśli zostaniesz obrzucony świecami dymnymi, to nie widzisz. I w tym momencie na przykład możesz nie wiedzieć, że za chwilę wpadnie w ciebie jakiś tłum ludzi, w coś uzbrojonych i mogą tobie zrobić naprawdę krzywdę, no bo przecież taka policja to stoi głównie, <laughs> nazwijmy to, z bronią do walki face to face, jakieś tarcze, pałki, tego typu rzeczy, jakby tam, nie daj Boże, pod tą osłoną świec dymnych wpadł jakiś wariat z siekierami, no to naprawdę zaczyna stanowić zagrożenie dla życia funkcjonariusza. Funkcjonariusze mają prawo się bronić. Także funkcjonariusze mają <laughs> prawo ewidentnie czuć się nie okej w momencie, w którym znajdą się no, w zadymieniu ze świec dymnych, prawda? To jest skrajne, tego nie wolno robić. Nigdy. No oczywiście to nie usprawiedliwia brutalności policji w drugą stronę, ponieważ wtedy nie znajdowali się pod świecami dymnymi i nikt nie próbował w nich wrzucić, ale naprawdę ta brutalność tego, co się dzieje we Francji, no jest po prostu straszna. Tam nie mogę wam wrzucić tych zdjęć, no bo one są po prostu okropne, ale naprawdę zachęcam was, żebyście weszli sobie na ten link do Twittera, który jest w opisie. Tam ludzie wrzucają w komentarzach, wrzucają zdjęcia człowieka, który jest cały zakrwawiony i wygląda to, że to jest jego krew. Widać, że ma postrzywany policzek. Prawdopodobnie to jest w wyniku obrażeń od tej gumowej kuli policji. To jest inny człowiek, więc już co najmniej do dwóch strzelali. No, widać, że to jest taka rana bardzo mocno wyrwana, nie? No to z tego to już zostanie mu blizna do końca życia. Na twarzy, na policzku. To jest właśnie policja we Francji. Widać, jak ciągną człowieka po ziemi. Ten człowiek już, no tam powiedzmy w pewnym momencie nie ma ubrania, w związku z tym jest to tak jak teraz, pogoda taka jesienno-zimowa, ciągnięty z odsłoniętymi nerkami jest ciągnięty po asfalcie.
Po asfalcie, na którym jest szkło, są kamienie, one mu po prostu krzywdę mogą zrobić. No, brutalność tej francuskiej policji jest straszna. Oczywiście ci demonstranci to też nie są tacy demonstranci pokojowi w tym takim znaczeniu, jak w Polsce są pokojowe demonstracje. Właśnie, to jest też bardzo ważna rzecz, bo wydaje mi się, że skoro już tak chwalimy, chwała wam dzielni policjanci, chwała wam dzielni demonstranci, ale przede wszystkim chwała tobie, Polsko, że my u nas w Polsce pokojowa demonstracja oznacza to, że ludzie sobie idą, śpiewają, wznoszą jakieś patriotyczne okrzyki, machają sobie flagami. To jest w Polsce pokojowa demonstracja, prawda? Natomiast w takiej Francji czy w takich Niemczech pokojowa demonstracja jest wtedy, gdy nie idą z bronią i nie chcą ludzi pozabijać. No przypominam, że <laughs> według, oczywiście ja tutaj prześmiewczo mówię, no ale słuchajcie, no jak ktoś idzie się, no jest autentyczne napierdzielanie się z policją, no to w moich standardach to nie jest pokojowa demonstracja. Jeśli jest ponad 500 rannych, to to nie jest pokojowa demonstracja. W momencie, w którym ataki zaczynają się oczywiście od strony demonstrantów, prawda? I też mi się właśnie wydaje, że my Polacy powinniśmy to jak najbardziej rozgłaszać, że u nas w Polsce jest bezpiecznie. U nas w Polsce nie ma takich jazd, że idzie sobie na przykład Antifa przez Hamburg i podpala miasto w imię pokojowej demonstracji walki z globalizmem i kapitalizmem. Obejrzyjcie sobie właśnie moje vlogi o tym, co się działo w Hamburgu. Podpalone samochody, powybijane witryny sklepowe. I wyobraźcie sobie, jak się czuje taki Hamburgczyk, który widzi, jak mu ulicami idzie, nie wiem jak to nazwać, chyba horda, tylko że nie zielonoskórych, tylko bardziej właśnie takich w czerń poubieranych kolesi, którzy demolują mu ulicę, którzy właśnie podjarali mu samochód, którzy właśnie zdemolowali mu parter budynku, a się boi wejść, boi zareagować, bo jak ta horda mu się wedrze do budynku, to może mu się wedrzeć do mieszkania i będzie miał cholera purging day in real life, nie? A chyba nikt tego nie chce mieć. I to jest rzeczywistość ludzi na zachodzie. Przemoc, gwałtowność, bezprawie i kompletny i agresja z obu stron, prawda? Czyli zarówno ze strony protestujących, jak i policjantów. Ja tutaj nie usprawiedliwiam tych policjantów w żadną stronę, tak? Oni powinni być profesjonalni, ale przemoc rodzi przemoc. W momencie, w którym wydaje mi się, że polski policjant ma łatwiejszą służbę, jak on sobie idzie obstawiać na przykład taki Marsz Niepodległości i wie, że najgorsze, co go może spotkać, to to, że przyjdą jacyś prowokatorzy, ale prawdopodobnie nawet nie zdąży zareagować, bo sama straż marszu im wpierdzieli, <laughs> więc on by na pewno chciał się dołączyć tym prowokatorom też swoje dołożyć, no ale może nie zdążyć, to zależy, jak szybko zareaguje, prawda?
No ale tak czy siak w końcu ci prowokatorzy zostają tam doprowadzeni do policji i o to w sumie chodzi, nie kto kogo złapie, tylko że przed sądem stanie, nie? Także mi się wydaje, że taki policjant w Polsce też ma po prostu łatwiejszą służbę, że to jest, że to też, bo oczywiście chwała policjantom za to, że się dobrze zachowują, ale no po prostu łatwiej mają, tak? Jak idziesz do pracy, w której w zasadzie to czasem możesz, no właśnie, no po prostu jak wiesz, że masz do czynienia ze spokojnymi ludźmi, to tobie jest łatwiej, tak? Tak samo jak polski patrol, który sobie jeździ po ulicach i w zasadzie to wie, że okej, no najgorsze, co go może spotkać, no właśnie, że w Polsce jest bezpiecznie, tak? I porównaj sobie to z tym, co czuje taki patrol we francuskiej policji. Jak zdaje się, że półtora roku temu, rok temu robiłem vlog o tym, jak chyba spalili żywcem, albo w każdym razie podpalili radiowóz z policjantami w środku. Wyobrażacie to sobie? Bo ja nie usprawiedliwiam przemocowości francuskiej policji. Natomiast tak normalnie po ludzku staram się zrozumieć i tak empatycznie wczuć, co czuje policjant, który jedzie na patrol, wiedząc, że jakiś czas temu, dla nich to jest niedawno, ktoś chciał zjarać żywcem innych policjantów. Taka jest rzeczywistość Francji, taka jest rzeczywistość Niemiec. Oby w Polsce nigdy nie było takiej rzeczywistości i było już dużo o chwale, to może teraz o hańbie. O hańbie Prawa i Sprawiedliwości, która nie dotrzymuje podstawowych obietnic wyborczych złożonych Polakom w 2015 roku. Żebyście się w 2019 nie przejechali. Pozdrawiam bardzo serdecznie, do zobaczenia, pa! Aha, zachęcam do dania mi subskrypcji, zachęcam, tam na dole macie taki przycisk subskrybuj, możesz dać później dzwoneczek po naciśnięciu do przycisku subskrybuj, to będziesz dostawał powiadomienie o moich vlogach. Zachęcam do oglądania innych moich filmów, za chwilkę pojawiają się 3 propozycje, jeśli obejrzysz 2 lub więcej moich vlogów jeden po drugim, to nie tylko sobie spędzisz miło czas, ale również będziesz uczył algorytm YouTube'a, żeby mnie nie dyskryminować i moje vlogi polecać, na czym mi niewątpliwie zależy. Tak, niewątpliwie mi zależy, a Prawu i Sprawiedliwości, żeby nie było, że im grożę, nie, wręcz przeciwnie. Ja dobrze im życzę, bo jeszcze macie, moi kochani, ładnych parę miesięcy do wyborów europarlamentarnych, potem parlamentarnych. Jest jeszcze czas zacząć obietnice wyborcze spełniać, prawda? Może na początek byście odwrócili podwyżki podatków. Pozdrawiam, do zobaczenia, pa. A te inne potem. Pamiętacie, co tam Kaczyński mówił z mównicy? Co tam? <laughs> No właśnie, właśnie, właśnie. Spełnijcie tę obietnicę. Jeszcze nie jest za późno. Pozdrawiam, do zobaczenia. Pa!